Bez kontroli wzroku dotknąć do nosa. O tak, spróbujcie sobie.
Jesteś dobrym lekarzem.
Taka motywacja przed zabiegiem.
Jesteś dobrym lekarzem.
Jesteś zwycięzcą. Nie, żartuję, nie ma czegoś takiego. Dzień dobry, dzisiaj pooglądam razem z Wami i skomentuję merytorykę i medyczne wątki w serialu Echo Serca. To zaczynamy.
Wycięliśmy całą zmianę nowotworową razem z marginesem. Margines wygląda czysto, ale czekamy jeszcze na wynik badania histopatologicznego.
To jest chyba raport, tylko taki dziwny w gabinecie ordynatora. Raczej na raporcie jest więcej osób, są wszyscy lekarze i czasami pielęgniarki pracujące na danym oddziale. I to nie jest taka tutaj spowiedź i na dywaniku, tylko po prostu rozmowa, żeby wszyscy wiedzieli, jaki jest stan pacjentów. Oni tutaj mówią o operacji wycięcia zmiany nowotworowej i co to jest ten margines. Jest to, tak potocznie mówiąc, ten obszar naokoło zmiany nowotworowej, bo zmianę trzeba wyciąć zawsze tak ciut więcej niż jej jest, po to, żeby nie zostały żadne komórki nowotworowe, bo z każdej komórki nowotworowej, jaka została, może się e, zrobić potencjalnie kolejne ognisko nowotworowe. Dlatego wycinamy zmianę tak z takim zapasem i następnie te brzegi, ten margines jest badany w badaniu histopatologicznym, czy na pewno on jest już zdrowy. Bo to właśnie tak ma być. Tam już na marginesie ma nie być komór, komórek nowotworowych.
Tyle.
Dobra, dziękuję. Co mamy dalej? Cecylia Kowal? Czyja to jest pacjentka?
Moja.
Hmm, jaki ładny
Znaczy przede wszystkim doktora Maćkowiaka, tyle że doktora jeszcze nie ma.
mózg z tyłu.
Dzwoniłem, ale nie odbiera.
A ode mnie owszem. Nieobecny, usprawiedliwiony.
Te raporty są codziennie w szpitalu.
Doktorze, proszę przedstawić przypadek.
Cecylia Kowal, lat sześćdziesiąt, od trzech lat cierpi na chorobę zwyrodnieniową stawów. Leczenie zachowawcze nie przyniosło rezultatów, więc
Mhm.
No dobra, trzeba będzie wstawić endoprotezę stawu kolanowego.
Ale jest obciążona kardiologicznie.
Dziękuję, panie Dorotowi.
Wstawianie endoprotez jest bardzo częstym zabiegiem u osób starszych. Niestety nasze stawy często nie wyrabiają i po wielu latach obciążeń nie dają już rady. Często jest to spowodowane niewłaściwym stylem życia, czasami genetyką, czasami otyłością pacjenta, no bo stawy nie są przyzwyczajone do dźwigania takich ciężarów, jak w mm, aktualnych czasach część pacjentów osiąga. Dla mnie te operacje ortopedyczne są takie trochę, trochę fujka. Trochę. Jak na nich byłam, y, tylko jako student byłam na takich operacjach i oglądałam, To mi się nie podobało, bo tam szpik aż pod sufit bryzga. <laughs> Zdecydowanie to nie moja działka.
Widzę. To poprosimy kardiologa o konsultację. Jeżeli nie będzie przeciwwskazań, to operujemy, tylko bez doktora Maćkowiaka.
Jak to?
A to jest jakiś problem? Chirurdzy zazwyczaj biją się o samodzielne operacje.
Często tak jest, faktycznie chirurdzy, czyli wszyscy tacy specjaliści w dziedzinach chirurg- chirurgicznych, nie? Bo tutaj jest mowa zarówno o chirurgach, tak samo ortopeda. Ortopedę można nazwać chirurgiem, ginekologa można nazwać chirurgiem. I mnóstwo takich młodych chirurgów na początku bardzo się wyrywa do operacji i mówi się, że to tylko, że odmowa operacji pacjentowi to przychodzi z wiekiem chirurga. Na początku wszyscy chcą, no bo to jest pasjonujące. Już może ja tak mówiłam, że to nie moja działka medycyny, ale ja doskonale rozumiem osoby, którym się taka hardkorowa chirurgia podoba. No i one jak już to wybierają, to już chcą robić jak najwięcej. Więc to jest wyróżnienie często.
Nie no. W porządku. Doktorze, ta operacja endoprotezy, doktora Maćkowiaka nie ma, a ja...
Tak?
Może chciałby pan przejąć?
<laughs> Naiwnego pan szuka, tu go pan nie znajdzie. czterdzieści osiem godzin dyżuru, sześć zabiegów. Mam dość.
Niemożliwe. Nie robi się czterdziestoośmiogodzinnych dyżurów, to już ten doktor trochę jest ym, niepoważny. Dyżur w szpitalu trwa dwadzieścia cztery godziny. I owszem, mógłby ktoś zrobić czterdzieści osiem, ale to tylko jeśli byłby zatrudniony na kontrakcie, bo jeśli jest zatrudniony na umowę o pracę, to nic, nikt się na coś takiego nie zgodzi i jest to bardzo nieodpowiedzialne. Żaden lekarz nie powinien tak pracować, bo to już po prostu się nie myśli po. Nawet dwadzieścia cztery godziny to jest ciężko, a więcej to już no, niedobrze. A to jest chyba sor. Pani doktor po kolei przyjmuje pacjentów świeżo,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
do, świeżo
Doktor Jarosz?
Tak?
przyjętych do szpitala.
Moja pacjentka leczy się na serce.
Ale dyżur kardiologiczny mam później. Co się stało?
Aha, ale jednocześnie jest kardiologiem.
Wstajemy?
To jest trochę skomplikowane, ale wygląda to tak, że kiedy przyjmuje i jest tym lekarzem dyżurnym na sor, to zajmuje się tam pacjentami, a nie pełni tych swoich obowiązków z oddziału kardiologicznego albo oddziału internistycznego. Bo no nie dałoby się po prostu tych dwóch prac pogodzić jednocześnie. Więc jak jest na dyżurze na sorze, no to de facto nie jest tym kardiologiem, który konsultuje innych specjalistów w szpitalu.
Ale doktor
Dobra.
A to jest pilne?
Stomma powiedział, że powie...
Przecież pan ma uraz głowy, krwawi, muszę go zbadać. To może być wstrząśnienie mózgu. Ręce do przodu. Jeśli go nie zbadam, może stracić przytomność. I teraz palcem do nosa zamykamy oczy.
O, to jest próba palec-nos.
Dobrze?
Doktor sprawdza, czy nie ma niezborności ruchowej, bo gdyby pacjent przy zamknięciu oczu nie byłby w stanie bez kontroli wzroku dotknąć do nosa, o tak, spróbujcie sobie, e, Jeśli pacjent nie będzie w ten do tego nosa trafiał, tylko gdzieś tu nam będzie machał rękami, to znaczy, że ma problem ze zbornością ruchową i to może sugerować na przykład uszkodzenie e, móżdżku.
Oczywiście, później.
Dobra, jakiś niezadowolony ten doktor.
Synek mnie tylko zabawką drasnął, ale żona się przestraszyła.
Mądra kobieta. Spokojnie zobaczymy.
No.
Nie można.
Nie no, jak jest rozcięcie tutaj gdzieś na głowie, to warto się wybrać na sor, bo często wymaga to założenia szwów.
Coś nie tak, pani doktor?
Mm, wszystko w porządku. Pani Cecylio, proszę się nie denerwować.
Jednak poszła konsultować.
Gotowe. Uwaga.
Bierze pani jakieś leki?
A ta, ta, te, te, te tam są zapisane, bo nie mam głowy do tych nazw. W ogóle się dziwię, jak wy lekarze sobie radzicie.
No jakoś musimy.
No, ale często jest z tym problem, bo to nawet nie wystarczy znać leków.
Yy, pokazać
Tylko jak znamy substancje lecznicze, to istnieje wiele różnych tak jakby nazw handlowych i jeden lek może występować w postaci, postaci dwudziestu różnych preparatów. I najczęściej zna się tylko kilka, bo to są te same leki. I może się zdarzyć sytuacja, że lekarz jakiejś tej firmy leków i tej nazwy handlowej nie zna, bo zna po prostu ten lek pod inną nazwą.
to pani doktorowi Florczykowi?
A po co?
Hmm.
On ma mi nogę leczyć, a nie serce.
O, to jest dobre, ale to, <laughs> to jest dobre.
A wie pani,
No właśnie pacjent przychodzi z chorą nogą, no to to wszystkie te, to, że ma cukrzycę, to już jest nieważne. A nie to, że ma cukrzycę, czy ma chore e, serce, czy ma jeszcze jakąś inną chorobę przewlekłą, jest bardzo ważne, bo to wpływa na cały organizm człowieka, na całe ciało. I jak idziecie do lekarza, e, to mówcie o takich rzeczach, bo to nie jest tak, że na przykład idziecie do ginekologa, to mówicie tylko o waszych chorobach tam w okolicach intymnych, tylko to też jest ważne, że na przykład leczycie się na cukrzycę.
pani doktor, to, to jest to za szczęście, że doktor Florczyk u nas otworzył gabinet. No to takiego lekarza jeszcze nie mieliśmy.
O, jaka zakochana
Takiego, czyli?
No, z powołania, z sercem.
pacjentka w lekarzu.
Wszystko tłumaczy.
O,
Czasem to mój godzina na wizytę zejdzie.
o to jest to dużo.
Ale on się nigdy nie,
Ja na wizytę mam dziesięć lub piętnaście minut na pacjenta. No.
nie denerwuje, nie popędza.
Powinien więcej w szpitalu pracować.
I później już po prostu czeka kolejna osoba.
Przestałby nam poprzeczkę podnosić.
Ach, pani żartuje. Ale to ważne. Ważne, jak pacjent widzi, że lekarzowi zależy.
E, może panią to zdziwi, ale nam też tu zależy.
Oj, głupio powiedziałam.
Oj, tak niefortunnie powiedziałam.
To wszystko przez tę operację. Tak już bym chciała ją mieć.
<laughs>
Chciałabym pobiegać po ogrodzie, pojechać na działkę.
Mhm.
No, ale pani doktor.
Ale czasami z operacją trzeba zaczekać, bo nie każdy moment jest dobry na zabieg planowy.
I co? No coś nie tak, pani doktor?
Bo tutaj chodzi o to wymianę stawu kolanowego.
W E K G z przychodni mam zapis migotanie przedsionków teraz jest.
Aha.
Migotanie przedsionków jest to stan, bo wiecie, że serce jest zbudowane z dwóch przedsionków i dwóch komór. Najpierw krew wpadając do serca trafia do przedsionka, a następnie do komory. I migotanie to taki stan, gdy przedsionki kurczą się o wiele częściej, a komory pracują swoim rytmem, wolniejszym niż powinny być i takim nieregularnym. To, to taki stan nazywamy migotaniem przedsionków. Więc tak przedsionki tutaj pracują sobie, a komory sobie, a powinny się kurczyć um, synchronicznie. I co w takiej sytuacji robimy? To jest stan dosyć częsty, szczególnie u osób starszych. Może być coś tak, może wystąpić coś takiego jak e, napadowe migotanie przedsionków, więc to się zdarza co jakiś czas u danego pacjenta. Może być też na, migotanie przedsionków przewlekłe. I pacjent ma to migotanie przez cały czas. Większość pacjentów, jak ma migotanie, to to czuje. Czuje, że serce tak jakoś inaczej pracuje, czuje się osłabiony, jakieś zawroty głowy, po prostu czuje, że jest coś nie tak i później jeśli raz migotanie przedsionków wystąpiło, zgłosił się z tym pacjent na sor, to później jeśli to się powtórzy, to on już wie, że to jest to. Ale zdarzają się pacjenci, którzy nie czują migotania przedsionków i potrafią chodzić z migotaniem bardzo długo, zupełnie tego nie wiedząc. A w przypadku migotania mamy ryzyko powstania w sercu skrzepów i zaraz Wam o tym powiem.
No, chyba sobie z tym poradzimy.
No chyba. Powinna mieć włączone leczenie przeciwkrzepliwe.
Tak właściwie to zatorów. Tak. Bo krew wtedy w sercu, jak jest to migotanie, tak pływa nie tak jak trzeba. I jest coś takiego w sercu jak uszko i w tym uszku ta krew um, może dojść do powstania skrzepliny w uszku, bo krew in, krąży inaczej niż powinna. I tam są, jest taki przepływ turbulentny. I czego my się boimy? Boimy się, że powstanie ta skrzeplina i ona zostanie później wypchnięta z przedsionka do komory i z komory popłynie dalej i trafi nam do mózgu i spowoduje udar niedokrwienny mózgu, bo zatka naczynia krwionośne. Dlatego w przypadku przetrwałego migotania przedsionków lub gdy ono może nie jest przetrwałe, ale występuje dłużej niż dwie doby, to podajemy leki przeciwkrzepliwe.
Coś nie tak, doktorze?
Nie, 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 nie. Wszystko w porządku.
Jakiś dziwny ten doktor.
Jak pani doktor sobie życzy. Da pani zlecenia?
Trochę taki creepy.
No oczywiście.
Bo tutaj właśnie u tej pacjentki nie wiadomo, jak długo trwa to migotanie przedsionków, dlatego trzeba zadbać o podanie leków
Nie ma sprawy.
Bo ja wiem, czy on taki przystojny.
przeciwkrzepliwych. Ale ona ma jeszcze być operowana i trzeba mieć to na względzie
E, pracowałaś już z nim?
Nie, jakoś się nie zdarzyło.
lub przełożyć operację.
Ale Anita opowiadała, że bardzo miły, dowcipami sypie jak z rękawa, tylko trochę dziwny.
No, trochę dziwne.
Aha, w jakim sensie?
Yy, Zwariowane próbował A B przetoczyć do zerówki.
Uuu.
Anita to wyłapała w ostatniej chwili. Mówił, że trzy, no
E, chciał przetoczyć złą grupę krwi pacjentowi. To by się mogło skończyć tragicznie.
trzy noce nie spał. Ale każdemu się może zdarzyć, nie?
Jesteś dobrym lekarzem, słyszysz? Jesteś dobrym lekarzem.
Taka motywacja przed zabiegiem.
Jesteś dobrym lekarzem.
Jesteś zwycięzcą. Nie, żartuję, nie ma czegoś takiego.
Doktor Jarosz. Tak? Ta pacjentka spod trójki, Cecylia Kowal.
Tak, co z nią?
Mhm.
Doktor Flor kazał jej dać lek przeciwkrzepliwy.
Ale jak to kazał? Przed zabiegiem?
No, no właśnie przed.
Aha.
Gotowa?
Czyli doktor zleciła lek, który powinien być podany dopiero po zabiegu, bo tą operację to jest duży zabieg, trzeba to mieć na względzie i albo podajemy leki, które mogą być podane, czyli to się nazywa terapia pomostowa, podaje się heparynę, a są niektóre leki przeciwkrzepliwe, których nie powinno się podawać przed zabiegiem operacyjnym, bo one tak mocno rozrzedzają krew, że później to byłoby niebezpieczne dla pacjenta podczas zabiegu operacyjnego, bo ta krew by nam nie krzepła i w przypadku uszkodzenia naczynia, no to mógłby być po prostu problem, to byłoby niebezpieczne dla pacjenta.
Gotowa, panie doktorze. Wie pan, z panem to się,
I co wtedy, jak pacjent przyjmuje takie leki, no to przygotowuje się go odpowiednio wcześniej do zabiegu, zmienia się, e, modyfikuje się leczenie, czasami na chwilę się to leczenie odstawia, czasami się zmienia leki na inne, tak żeby zabieg był bezpieczny.
to się nawet nie boję.
Ja myślę. Możemy zaczynać?
Tak, możemy.
Dobra, tu mamy anestezjologa, który dba o znieczulenie pacjentki.
Skalpel, proszę.
I pewnie się zastanawiacie, dlaczego pacjentka nie śpi podczas tej operacji. To przerwę jeszcze przed tym zabiegiem i powiem Wam, że faktycznie w zabiegi ortopedyczne, operacje nie można przeprowadzać w znieczuleniu na przykład zewnątrzoponowym. To nie musi być znieczulenie ogólne, czyli takie, że pacjent śpi. Znieczulenie dobiera anestezjolog tak, żeby było jak najlepsze, najmniej obciążające dla pacjenta. Więc faktycznie zdarza się, że na tych zabiegach ortopedycznych pacjent nie czuje nic, ale na przykład słyszy, jak lekarz ortopeda piłą tnie jego kość. To jest takie... No niektórzy pacjenci psychicznie nie bardzo to znoszą i wolą y, spać podczas takich zabiegów albo dostają leki uspokajające.
Doktorze,
No, będzie ciął? Czy coś tu z nim nie tak? Nie wiem, czy on nie jest jakiś e, pijany? Coś z tym lekarzem nie tak.
boję się.
Jakoś tak nie ma. Nie.
No to nie tak, no jednym cięciem przecina się skórę, dopiero później tkanki podskórne. On tak kroi, jakby kotleta kroił.
Profesor proszę.
Przepraszam, doktorze, ordynator Stomma skończył już dyżur, więc chodzi o doktora Florczyka.
Traci bardzo dużo krwi.
Aha, no i właśnie jest po e, lekach przeciwkrzepliwych i tutaj będzie problem.
Mamy krwotok, panujemy nad tym. Spokojnie.
Nie wiem, co on tutaj chce tak pogłaskać.
Co ja mam robić?
Mnie się pan pyta?
Klemy zakładać, zaciskać naczynia.
Dobra.
Albo koagulować je.
Trzy jednostki zero minus i dwie jednostki osocza już.
No. Dobra, tutaj podają krew, będą uzupełniać łożysko naczyniowe.
Jezu. Jezu.
Tej krwi nie ma jeszcze jakoś tak bardzo dużo. Więc to nie było bardzo źle, no ale taka sytuacja się nie powinna zdarzyć.
Przepraszam. Cholera. Cholera. Drzwi! Drzwi! Otwierajcie drzwi!
Ale szybko, doktorze.
Co się dzieje?
Dobrze, że w szpitalu jest zawsze jeszcze inny lekarz.
Co, co tu się dzieje?
Aha. Czyli on tak sobie stoi, tu krwawi, on tak sobie stoi.
Rękawiczki proszę. Co się stało?
Wystąpiła normalność.
Jaka anormalność? Co ty chrzanisz, człowieku? Się leje, nie widzisz, nie widzisz, co tu się dzieje? Odsuń się. Odsuń się. Przejdź. Yy, serwetę poproszę. Odeślij krew.
Będzie uciskał.
Serwetę proszę jeszcze.
Mm.
Odeślij krew.
To ważne, żeby chirurg miał czyste pole operacyjne, żeby widział, skąd leci ta krew, a jak to jest w takim, no nie wiem, jeziorze krwi, no to nie widać, więc to musi być na bieżąco oczyszczane.
No co tak stoisz? No przejdź na drugą stronę. Nie tędy! Narzędzia odłóż. Przejdź drugą stronę i odeślij krew. E, e, pean proszę. Poproszę, no odsysaj, no odsysaj, człowieku, no nic nie widzę. Dobra, i podwiązkę.
Aha, czyli będzie micią podwiązywał naczynia.
Zemdlała.
Nareszcie.
Tutaj pacjentka mogła zemdleć z powodu znacznej utraty krwi, ale najprawdopodobniej mogła też zemdleć ze stresu.
Nareszcie. Dobra, zabieraj.
W życiu nie widziałam takiej sytuacji, żeby chirurg podczas zabiegu nie wiedział, co ma robić i pytał innych lekarzy. No nie, nie. Jak jest młody lekarz, faktycznie tak, no każdy lekarz kiedyś tą operację wykonuje po raz pierwszy. I to nie jest nigdy tak, że zostaje sam na sali operacyjnej, tylko na początku asystuje, czyli jest tym drugim chirurgiem, który obserwuje, robi prostsze procedury. Właśnie na początku się stoi na hakach, potem zaczyna się już coraz więcej aktywnie uczestniczyć w zabiegach. A to nie jest tak, że ktoś nic nie robił i nagle idzie na salę operacyjną i ma sobie poradzić tylko po przeczytaniu w książce, jak wygląda zabieg operacyjny.
Jak mogłeś podać leki przeciwkrzepliwe przed operacją?
Były w zleceniu doktor Jarosz.
Zleciłam leki przeciwkrzepliwe, ale przecież po zabiegu.
Tego pani nie napisała.
Oczywista oczywistość.
Doktorze Florczyk, do ciężkiej cholery, co się z panem dzieje?
Może był którąś dobę na dyżurze.
Chirurg z wieloletnim stażem nie popełnia takich błędów.
Może ty piłeś, co?
No to co?
Chce mi pan coś powiedzieć? W porządku, więc ja to powiem. Przed chwilą rozmawiałam z doktorem Kamilem Florczykiem. Był bardzo zdziwiony, kiedy mu powiedziałam, że od dwóch miesięcy pracuję w naszym szpitalu. Zechce mi pan to wyjaśnić?
A to nie jest lekarz. To takie legendy miejskie.
Wywalili mnie na piątym roku. Umarł mi ojciec, matka została sama, musiałem się nią zająć.
Czyli był studentem, na piątym roku już prawie kończył.
I to zatęskniłeś za medycyną?
Ale...
Tak, tylko zapomniał, że nie ma dyplomu.
Studia miałem prawie skończone.
No, prawie.
Uczyłem się sam po nocach. Pracowałem jako trener piłkarski.
No faktycznie, piąty rok to niewiele brakuje, ale jednak brakuje. Szósty rok to praktyczne nauczanie zawodu. Później odbywa się rok stażu, gdy pracuje się na różnych oddziałach, właśnie jako taki lekarz stażysta, który się uczy, który dużo obserwuje. Następnie, gdy zaczyna się pracę, to też nie jest tak, że od razu idzie, jak zaczyna specjalizację z chirurgii czy z ortopedii, to nie jest tak, że pierwszego dnia idzie już operować, tylko się uczy, obserwuje, asystuje.
Chłopaki cały czas mieli jakieś urazy, więc kiedyś znalazłem w sieci tego gościa. Nazywał się tak samo jak ja. I pomyślałem, że...
Aha.
Co tam będę studiował, nie?
Mm, Jezu. Musicie mnie zrozumieć, ja po prostu chciałem być lekarzem, chciałem pomagać ludziom.
Szkoda, że pan nie pomyślał, że może pan im zaszkodzić.
Pani dyrektor, panowie z policji już są.
Mhm.
Doktorze Florczyk, chyba po pana.
No do widzenia.
Może lepiej nie.
Masakryczna sytuacja. Um, To są często takie legendy miejskie, że coś takiego gdzieś miało miejsce. Też słyszałam takie legendy właśnie, że gdzieś kiedyś zatrudnił się jakiś gość, który wcale nie był lekarzem i, i, i gdzieś badał pacjentki. Nie słyszałam nigdy tak, żeby poszedł operować. Aż tak szalonego nie było. Ale no to był... Ja podejrzewam, że to są tylko takie plotki i coś takiego nie miało miejsca, bo jednak pracownicy są sprawdzani przed zatrudnieniem, lekarze są sprawdzani. Ja jak zaczynałam pracę, to musiałam okazać i prawo wykonywania zawodu, i dyplom. I to nie było tak, że już hura, nazywam się Kasia Woźniak, jestem lekarzem, zaczynam dzisiaj. <laughs> No.
Dobra, dziś był odcinek chirurgiczno-ortopedyczny. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Opowiadałam Wam też o migotaniu przedsionków, o lekach przeciwkrzepliwych. Myślę, że te tematy medyczne bardziej dotyczą Waszych dziadków niż Was, ale będziecie na przyszłość wiedzieć, jak to się mniej więcej odbywa i <laughs> będziecie też wiedzieć, że no takie, jak usłyszycie taką plotkę, że gdzieś był lekarz, który nie był lekarzem, no to to najprawdopodobniej było tylko tutaj w tym serialu, bo w rzeczywistości w życiu się z taką sytuacją nie spotkałam. Do zobaczenia za tydzień! Aha, i może jak zwykle zapomniałam zaprosić Was na mój Instagram wcześniej. Zawsze sobie to powtarzam, że powiem to na początku filmu i zapominam i mówię na samym końcu, bo ja prowadzę bardzo fajny Instagram, Mama i Stetoskop się tam też nazywam. Naprawdę jest super. Jak chcecie zobaczyć, jak wygląda mój dzień, to Was zapraszam na Insta. I do zobaczenia za tydzień. Cześć!